Hymn, żeby wszyscy śpiewali, śpiewajmy razem, ten głos będzie usłyszany i naprawdę pomożemy tym naszej drogiej, wspaniałej partii, która doprowadzi nas z powrotem do zwycięstwa socjalizmu. Oto hymn partyjny, nowy partyjny proponowany przez nas we świcie.
Partia ci wszystko wybaczy, smutek zamieni ci w śmiech. Partia tak pięknie tłumaczy zdradę i kłamstwo i grzech. Choćbyś ją przeklął w rozpaczy, że jest okrutna i zła. Partia ci wszystko wybaczy, bo partia, mój miły, to ja.
Powiedział pan Żabiński z Katowic.
Gdy pokochasz tak mocno jak ja, tak tkliwie, żarliwie, tak wiesz, do ostatka, do szału, do dna, to zdradzaj mnie wtedy i grzesz.
<laughs> Everybody loves somebody.
Partia ci wszystko wybaczy, smutek zamieni ci w śmiech. Partia tak pięknie tłumaczy zdradę i kłamstwo i grzech.
Głośniej! Co to znaczy? Nie bać się, bo to chodzi o zwycięstwo naszej drogiej partii.
Choćbyś ją przeklął w rozpaczy, że jest okrutna i zła. Partia ci wszystko wybaczy, bo partia, mój miły, to ja.
Ach, powiedział generał Moczar.